Jeśli przegapiłeś pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, państwo dobrotliwie zapisało Cię do P P K, czyli Pracowniczych Planów Kapitałowych. Jeśli masz pozwolenie na broń lub planujesz je pozyskać i Twoje finanse nie są jeszcze w całkowitej ruinie, za kwotę poniżej dwóch tysięcy złotych możesz stać się właścicielem dużo fajniejszego P P K. Walther, bo o nim mowa, występuje w wersji takiej jak ta na filmie, czyli klasyczny P P K pistolet Jamesa Bonda. Pistolety w latach pięćdziesiątych, siedemdziesiątych sprzedawane były w takich oto fantazyjnych pudełeczkach przypominających wężową skórę. Wewnątrz znajdziecie pistolet, dwa magazynki, a być, nawet, być może nawet wycior, którego u mnie brakuje. Do wyboru macie wersję taką jak ta, wersję P P, czyli jego większego, starszego brata, oraz P P K L, czyli pistolet oparty na aluminiowym szkielecie. Pojawiają się również pistolety sygnowane logiem Manurhin, czyli fabryki we Francji, która je produkowała. Są one nieco tańsze, ale dokładnie identycznie wykonane. Dobrze wydane pieniądze.